Dysocjacja jonowa stopniowa w przypadku kwasu siarkowodorowego, kwasu H2S, jest to kwas beztlenowy. Podobnie jak w przypadku kwasów tlenowych, również tutaj możemy rozpisać stopniowo dysocjację. Dwa atomy wodoru, co świadczy o tym, że będziemy mieć dwa etapy dysocjacji. W pierwszym przypadku odrywamy jeden atom wodoru, czyli mamy H+ plus HS-. W drugim przypadku mamy HS-, H2O i odrywamy H+ plus S2-. Podsumowując teraz oba etapy, mamy H2S plus HS- i bierze się to z tego, że sumujemy lewe strony równania. Tutaj oczywiście zapisujemy wodę. Mamy H+ plus H+ plus HS- plus S2- i to pochodzi z prawej strony obu równań. I teraz tak, H2S tutaj nam się nie pojawia ponownie, HS- nam się pojawia tu i tu, po obu stronach, więc skracamy, czyli podsumowując mamy H2S po lewej stronie, natomiast tutaj mamy 2H+ plus S2-. To jest zapis, który podsumowuje oba stopnie dysocjacji. O tym, czym jest dysocjacja jonowa kwasów, mówiłam na poprzednich nagraniach. Możesz zapisywać dysocjację kwasów wieloprotonowych w postaci takiego podsumowania, możesz też zapisywać etapowo. Natomiast etapowo powinieneś się tego nauczyć, bo jest to wymagane.